Cześć moi drodzy, dzisiaj pobawimy się w detektywów. Zaprezentuję wam elementy serialu kryminalnego, wszystkie narzędzia, których używają twórcy, aby nas zaciekawić, aby nas złapać na ten haczyk, aby wprowadzić nas w świat przedstawiony, w całe śledztwo, jak pokazują bohaterów, jak budują ich portrety psychologiczne, jak prowadzą fabułę. O wszystkim tym sobie dzisiaj opowiemy. Jako że jest to materiał realizowany we współpracy z Canal Plus, um, użyjemy sobie tutaj jako podstawy fabularnej pierwszy sezon serialu Belfer. Naprawdę świetny, jeśli nie widzieliście, to bardzo wam polecam, bo jest to świetny serial kryminalny, który wiele z tych elementów, o których sobie teraz opowiemy, zręcznie odhacza. Jednak jeśli widzieliście Belfra, to może zainteresuje was informacja, że w ten piątek miała premierę, miał premierę trzeci sezon. Dwa odcinki są dostępne już na Canal Plus Online, a na kanale YouTube, Canal Plus Polska, możecie obejrzeć pierwszy odcinek zupełnie za darmo. Dodatkowo Canal Plus w ramach promocji tego sezonu przygotował specjalną stronę imitującą telefon Kacpra, czyli ofiary osoby, która zaginęła w trzecim sezonie. Możecie sobie tą stronę odpalić, skanując ten kod Q R lub w, stosując lub używając linka, który jest w opisie do tego materiału. Pamiętajcie jednak, żeby tą stronę odpalać na swoim telefonie. Znajdziecie tam listę połączeń Kacpra, listę jego wiadomości, jego zdjęcia, filmiki, które nagrał oraz konkurs, w którym możecie wygrać nagrody. Więc jeśli chcecie sobie troszkę poszerzyć fabularnie wydarzenia z trzeciego sezonu lub właśnie wziąć udział w konkursie, to serdecznie Was na tę stronę zapraszam. No i pamiętajcie, że trzeci sezon już ruszył z dwoma premierowymi odcinkami. O nim sobie opowiemy troszkę więcej pod koniec tego materiału, bo miałem okazję przedpremierowo obejrzeć trzy odcinki, ale teraz chciałbym już przejść do mięska, do sedna i zdekonstruować dla Was mm, serial kryminalny i wszelkie jego fabularne zasady. Pierwszy element konstrukcji całego świata przedstawionego to społeczność. Jest to bardzo ważne, aby zaprezentować zamkniętą społeczność bohaterów. Może to być, mogą to być mieszkańcy małej miejscowości, jak Dobrowice w pierwszym sezonie Belfra. Mogą to być, mogą to być uczniowie liceum jakiejś szkoły, jak na przykład w drugim sezonie, gdy Belfer trafia do Wrocławia. Ale też mogą to być, wiecie, przedstawiciele jakiejś grupy zawodowej, pracownicy jakiejś korporacji. Mogą to być, może to być grupka znajomych dobrych. Bardzo ważne jest, żeby to była zamknięta społeczność. Przede wszystkim dlatego, że po pierwsze pomaga to zaprezentować bardzo barwne portrety psychologiczne bohaterów. Pozwala to zaprezentować realistyczne relacje między tymi bohaterami, dość rozbudowane, no bo w małych miejscowościach, w małych społecznościach wszyscy bohaterowie z reguły się znają, a to właśnie po- pozwala Ukazuje świetną podstawę fabularną do zbudowania tych relacji. Zwróćcie uwagę, że często seriale kryminalne właśnie rozgrywają się w małych miasteczkach, jak Dobrowice z pierwszego sezonu Belfra, nie w wielkich miastach, wielkich metropoliach. Właśnie dlatego, że możemy tutaj zaprezentować zamkniętą grupę osób, które się już znają i które, gdy my docieramy jakby fabularnie do tych, do tego, do tych, do tego miasta, do tego, do tej miejscowości, to już wiele tych relacji jest osadzonych. Ci bohaterowie mają przeszłość em, związaną ze sobą. W Dobrowicach mamy oczywiście rodziców Asi, czyli osoby, która została zamordowana. Mamy jej znajomych, rodziców tych znajomych, mamy uczniów, mamy wychowawców, mamy nauczycieli, mamy miejscowego dziennikarza, mamy funkcjonariuszy policji, mamy burmistrza, mamy jakichś biznesmenów, mamy jakiś półświatek gangsterski. Wiecie, cała ta struktura fabularna jest już zbudowana. Dodatkowo, co właśnie ważne, i ja to powtórzę, w małej społeczności możemy już od razu zaprezentować wiele relacji zazębiających się między tymi bohaterami, ok? Więc ta zamknięta społeczność jest bardzo ważnym pierwszym elementem konstrukcji świata przedstawionego w serialu kryminalnym. Druga rzecz, morderstwo. Oczywiście ostatecznie dochodzi do morderstwa, nie ma tu za bardzo się nad czym rozwodzić, poza tym, że e, morderstwo zwykle jest dokonywane w obrębie pierwszego odcinka sezonu. Zwykle dzieje się albo na samym początku, albo na samym końcu, ym, będąc również cliffhangerem wprowadzającym do kolejnego odcinka. Przy, w przypadku Belfra mamy morderstwo na samym początku, czyli typowo Hitchcockowa szkoła, gdy rozpoczynamy trzęsieniem ziemi, więc nasza, naszą ofiarę poznajemy już na samym początku pierwszego odcinka i jakby każda szkoła jest ok, nie ma tutaj lepszego lub gorszego rozwiązania. Ważne jest tylko to, aby morderstwo zostało dokonane, aby doszło do morderstwa w pierwszym odcinku, bo jest to zapalnik pod absolutnie wszystkie późniejsze wydarzenia i rozpoczęcie całego śledztwa. Trzeci punkt, outsider. Wprowadzamy głównego bohatera, który musi być outsiderem, musi być kimś z zewnątrz. Ja tutaj specjalnie użyłem określenia outsider, bo Paweł Zawadzki, tytułowy Belfer, dokładnie tak się określił i jest to całkiem trafne określenie. Dlaczego musi to być osoba z zewnątrz, spoza tej społeczności? Muszę tutaj troszkę zagłębić się w konstrukcję narracyjną, bo jest to bardzo istotne. W literaturze mamy różnych, różne rodzaje narratorów, ale nas interesują przede wszystkim dwa rodzaje narracji. Narrator wszechwiedzący to taki, który wie więcej od bohatera danej książki. W przypadku filmu objawia się to tak, że my jako widzowie obserwujemy sceny, o których główny bohater nie ma pojęcia, nie może wiedzieć. Czyli dowiadujemy się o tym, co się dzieje, gdy danego bohatera w danym miejscu nie ma, ale dowiadujemy się o tym, co się działo na przykład w przeszłości. Dowiadujemy się o tym, co niektórzy bohaterowie myślą, co wiedzą, jakie informacje posiadają, ale nasz bohater o tym nie ma w ogóle pojęcia. Czyli my jako widzowie mamy ubogaconą wiedzę w stosunku do naszego głównego bohatera. I to jest narrator wszechwiedzący. Drugi rodzaj narracji, który nas interesuje, to w literaturze to się nazywało bodajże narrator bezpośredni, narrator pierwszoosobowy, czyli właśnie prowadzona jest narracja z punktu widzenia głównego bohatera. W filmie oczywiście objawia się to tak, że wszystkie informacje, które my otrzymujemy jako widzowie, są tożsame z tymi informacjami, które otrzymuje główny bohater, czyli niejako odkrywamy historię razem z nim. I bardzo ważne jest to, aby w serialu kryminalnym przeważała narracja pierwszoosobowa. I to w połączeniu z faktem, że główny bohater pochodzi spoza tej zamkniętej społeczności, umożliwia rewelacyjne prowadzenie widza razem z nim, powoduje to, że razem z bohaterem odkrywamy tajemnice, razem z nim poznajemy nowych bohaterów, razem z nim poznajemy relacje między tymi bohaterami, niejako mamy czystą kartę, którą odkrywamy razem z naszą postacią, razem z Pawłem Zawadzkim w tym przypadku. I to równocześnie jeszcze powoduje, że o wiele lepiej się z nim utożsamiamy, bo niejako czujemy to, co on, jesteśmy zaskakiwani w tym samym momencie, co on. Yy, odkrywamy tą tajemnicę razem z nim i prowadzimy to śledztwo razem z nim. To jest to, o czym mówiłem w zamkniętej społeczności. Jeśli wprowadzimy wielu bohaterów w tej społecz- w obrębie tej społeczności, to widz zaczyna prowadzić własne śledztwo, prawda? My bardzo często w serialu kryminalnym mamy tak, że sami zastanawiamy się, analizujemy wszystkie wydarzenia i ej, to może on y, dokonał tego morderstwa, a może on, a może ten. Prawda? Uczestniczymy w tej zabawie. I właśnie wprowadzenie zamkniętej społeczności i wprowadzenie do niej outsidera z narracją pierwszoosobową powoduje, że my bawimy się w tego detektywa razem z naszym bohaterem i jest to świetny haczyk konstrukcji fabularnej, który łapie widza i wciąga w całą historię. Idealny portret. Pierwsze informacje, które otrzymujemy o wszystkich bohaterach, o tej białej karcie, którą zapełniamy informacjami o konkretnej społeczności, jest zawsze wyidealizowana. To jest taki idealny portret. Nigdy w serialu kryminalnym nie dowiemy się prawdy o bohaterach na samym początku. Zawsze y, twórcy budują pewnego rodzaju iluzję portretu psychologicznego. Poznajemy idealny wizerunek tego nauczyciela, idealny wizerunek tego ucznia, idealny wizerunek burmistrza, idealny wizerunek funkcjonariusza policji, ale pod tym wszystkim, pod tym idealną, pod tą idealną okładką książki skrywa się ta zgnilizna, to zepsucie. Poznajemy idealne relacje między tymi postaciami, że nie wiem, ci rodzice uwielbiają to dziecko, a to dziecko bardzo lubi tego swojego przyjaciela. Wiecie, wszystko jest takie piękne, takie kolorowe, takie nieprawdziwe. Ale to jest bardzo ważne, żeby wprowadzić ten idealny portret, aby potem w nim namieszać i wszystko wywrócić do góry nogami. Więc zawsze to pierwsze zetknięcie się z em, tą zamkniętą społecznością jest pewnego rodzaju taką fatamorganą fabularną. W obrębie tej fatamorgany wprowadzany jest motyw brzydkiego kaczątka. To jest nazwa wymyślona przeze mnie, nie znajdziecie tego w żadnych pewnie profesjonalnych opracowaniach.
Ale zawsze w tym idealnym portrecie społeczności pojawia się brzydkie kaczątko. Pewnego rodzaju bohater lub grupka bohaterów, która na pierwszy rzut oka wydaje się winna dokonania tego morderstwa. To jest taka ofiara, którą twórcy nam rzucają fabularnie na pożarcie, żeby wprowadzić fałszywe tropy, żeby na, żebyśmy my jako ci detektywi wydawało, żeby nam się wydawało, że okej, tutaj mamy winnego. Dokładnie tak samo jest w pierwszym sezonie, gdy mamy grupkę dzieciaków, którzy od razu wydają nam się podejrzani. I to samo się dzieje w drugim sezonie, to samo się dzieje w trzecim. W każdym dobrym serialu kryminalnym mamy pewnego rodzaju fałszywy trop, który od razu jest nam podrzucany. Odkrywanie prawdy. Teraz dochodzimy do mięska całego śledztwa. Ten początek, tą całą konstrukcję filarów świata przedstawionego mamy już za sobą i przechodzimy do głównego elementu prowadzenia całego, całego fabularnie całego sezonu, czyli odkrywania prawdy. To jest ten moment, gdy wszystkie portrety psychologiczne odwracają się o sto osiemdziesiąt stopni, gdy tą piękną okładkę książki otwieramy i zaglądamy, co jest w środku, gdy poznajemy prawdę o bohaterach, poznajemy nowe relacje między nimi, poznajemy to kłamstwo, które powoli gdzieś tam wychodzi na wierzch. Bardzo często jest to też moment odmiany brzydkiego kaczątka, gdy okazuje się, że właśnie ta osoba, którą na początku podejrzewaliśmy, jest paradoksalnie niezwykle pomocna w całym śledztwie. Wiecie, to jest ten moment, gdy wychodzi na jaw prawda o wszystkich bohaterach i następuje ich przemiana w naszych oczach. A przemiana w filmie fabularnym jest niezwykle ważna, bo ona powoduje, że bohaterowie się zmieniają, są bardziej interesujący i ten rozwój bohatera, ta, ta zmiana światopoglądu jest niezwykle istotnym, kluczowym elementem konstrukcji każdego filmu, nie tylko serialu kryminalnego. W ogóle to jest kwintesencja fabularna każdej produkcji, przemiana bohatera. A w przypadku serialu kryminalnego tych przemian mamy bardzo dużo. Bo ta karta biała, którą zapełniliśmy idealnym obrazem członków społeczności, nagle okazuje się, że możemy ją zmiąć i wyrzucić do śmieci, bo każdy z nich skrywa jakąś tajemnicę, każdy jest powiązany z zupełnie innymi osobami, z którymi nam się, wiecie, nawet nie śniło, że będą, że wystąpią takie powiązania. I w obrębie odkrywania tego portretu psychologicznego następuje kolejny element fabularny, czyli wprowadzenie nowych graczy. Bardzo często w, gdzieś tam w tle, w kuluarach są osoby pociągające za sznurki. Tak jest właśnie w pierwszym sezonie Belfra. Ja wam tutaj nie zdradzę nic fabularnie, żeby nie spoilować osobom, które jeszcze nie oglądały. Dokładnie tak samo jest w drugim sezonie, gdy gdzieś tam poznajemy grupkę bohaterów, która była cały czas w tle i pociągała za sznurki. Domyślam się, że podobnie będzie w trzecim sezonie. Więc wprowadzenie nowych graczy jest świetnym elementem, który pozwala bardziej rozbudować fabułę, ale też pozwala zaprezentować nowe powiązania i nowe relacje w tej, tej, tej pajęczynie pajęczynie społeczności. Więc nowi gracze z reguły się pojawiają i dzieje się to właśnie w czasie prowadzenia całego śledztwa. Gdy już całe śledztwo przeminie i ten środek, to mięsko serialu mamy za sobą, powoli przechodzimy do epilogu. I tutaj się dzieje z reguły jedna ważna rzecz, czyli pozorne zwycięstwo. Złapaliśmy już naszego winowajcę, mamy mordercę, już wszyscy się cieszą, wszyscy celebrują, świętują i możemy zręcznie kończyć serial, prawda? No, nieprawda. Tutaj dochodzi do motywu tak zwanego fałszywego zwycięstwa, czyli okazuje się nagle, że jednak złapaliśmy złą osobę. Nagle wychodzi na jaw nowy element układanki. Nagle nasz bohater wpada na nowy pomysł, uświadamia sobie coś. Kojarzycie na pewno takie momenty, gdy pada ktoś mimochodem, już świętujemy, pijemy sobie tam piwko, cieszymy się i nagle ktoś rzuca jakiś tekst, który uświadamia naszemu bohaterowi, że kurczę, to wszystko nie tak wygląda. I to jest moment, gdy cała nasza układanka, skrzętnie budowana przez odcinek za odcinkiem, kolejna przygoda za kolejną przygodą, wszystko mamy już poukładane i nagle, jak niczym wieża z klocków, cała nasza struktura fabularna się wali i dochodzi do ogromnego zwrotu akcji, punktu kulminacyjnego. Gdy całe, wszystko, co sobie idealnie już poukładaliśmy w głowie, okazuje się iluzją, okazuje się fałszem. Jest to świetne zagranie, dość charakterystyczne, ale ono zawsze działa. Gdy z punktu widzenia z tego piedestału, z tego podium nagle spadamy na ziemię i okazuje się, że wszystko było tak naprawdę kłamstwem. I tego typu motyw mamy świetnie zaprezentowany właśnie w, w pierwszym sezonie Belfra. Liczę na to, że trzeci sezon również takie ciasteczka nam również ukaże. Po pozornym zwycięstwie, ja już tutaj korzystam z notatek, bo wszystko mamy skrzętnie spisane w telefonie, żeby nic nie pominąć, no to oczywiście dochodzi do ostatecznego zwycięstwa, nawet nie musiałem nic sprawdzać. Czyli mamy już faktyczny epilog całego, całego sezonu, złapaliśmy tego ostatecznego zbója i zamykamy go. Czasami na, w ostatnim odcinku następuje jeszcze leciutki cliffhanger, który wprowadza nas do kolejnego sezonu, prawda, żeby jeszcze zajawić i poprowadzić naszą uwagę, naszą ciekawość, pobudzić na samo zakończenie, ale ogólnie ta przygoda, ten element scenariuszowy jest zamknięty. Uff, tak to właśnie prezentuje się konstrukcja fabularna w większości dobrych seriali kryminalnych. Zwróćcie uwagę, jak będziecie sobie oglądać, czy to właśnie Belfra, jeśli nie widzieliście, czy jakiś inny film, film kryminalny. Miejcie z tyłu głowy cały czas tą całą listę, którą tutaj wam wymieniłem i jak dużo rzeczy zauważycie, jak dużo rzeczy się powtarza. Oczywiście w swoich wariacjach fabularnych, no żaden film nie jest identyczny, ale te wszystkie elementy konstrukcji fabularnej będziemy mieli jak na dłoni.
Szybciutko przelećmy, podsumujmy całość, czyli po pierwsze społeczeństwo, społeczność. Zamknięta społeczność, która pozwala zaprezentować barwnych bohaterów i relacje między nimi. Dochodzi do morderstwa w tej społeczności, wprowadzany jest główny bohater, który musi być outsiderem, narracja w większości pierwszoosobowa, dzięki temu odkrywamy cały świat razem z naszym bohaterem, odkrywamy te portrety psychologiczne bohaterów. Idealne portrety, czyli wizerunek pierwszy jest taką ułudą, taką fatamorganą, taką iluzją. Potem mamy motyw brzydkiego kaczątka, czyli właśnie jakąś potencjalną ofiarę rzuconą nam przez twórców, aby jeszcze bardziej zaburzyć nasze śledztwo detektywistyczne. Odkrywanie prawdy, mięsko każdego serialu, gdy te portrety psychologiczne odwracają się o sto osiemdziesiąt stopni, wychodzą nowe relacje, nowe kłamstwa, nowe prawdy. Wprowadzani są nowi gracze, czyli gdzieś tam ktoś pociągał za sznurki, jakaś tajna organizacja, jakiś dziwny ktoś u władzy, jest taki ktoś wprowadzany, aby jeszcze bardziej namieszać. Pozorne zwycięstwo, wydaje nam się, że zwyciężyliśmy, ale nie do końca i dochodzi do ostatecznego zwycięstwa i zamknięcia całego śledztwa. To są najważniejsze elementy konstrukcji fabularnej każdego dobrego serialu kryminalnego i yy, właśnie tak jak wam powiedziałem, miejcie z tyłu głowy, jak sobie będziecie, będziecie na przykład Belfera ogląda, oglądać cały czas ten schemat i zobaczycie, jak wiele rzeczy się sprawdzi. No i oczywiście właśnie polecam wam obejrzenie Belfra. Wydaje mi się, że czeka was naprawdę interesująca przygoda, jeśli jeszcze nie widzieliście tego serialu. Jeśli widzieliście, to trzeci sezon, tak jak powiedziałem, już wystartował. Dwa odcinki możecie obejrzeć na Canal Plus Online, jeden za darmo na YouTubie Canal Plus Polska. No ja obejrzałem trzy odcinki, miałem udostępnione je przedpremierowo. Co mi się podoba w trzecim sezonie, to to, że wraca troszkę do tej konstrukcji fabularnej z pierwszego sezonu. Tak jak tam mieliśmy Dobrowice, tutaj nasz Paweł Zawadzki przyjeżdża do Międzymorza, swojej rodzinnej miejscowości, gdzie również mamy właśnie te wszystkie elementy. Mamy zamkniętą społeczność, w której poznajemy bohaterów. Już tutaj, już w trzecim odcinku bardzo dużo się dzieje, słuchajcie. Już widać taki potencjał do obracania tych portretów psychologicznych sto osiemdziesiąt stopni. Wychodzą nowe relacje, nowe tajemnice zaczynają być tutaj nam podawane. Wydaje mi się, że jest tutaj duży potencjał do zaprezentowania naprawdę fajnej historii detektywistycznej. Mówię, wydaje mi się, no bo nie widziałem wszystkich odcinków, a sezon powinno się oceniać oczywiście po obejrzeniu całości. Początek wydaje mi się, że jest fajnie zarysowana ta intryga. Szczególnie podobał mi się trzeci odcinek. Mm, Ale gdzie to będzie zmierzało, to zobaczymy. Ja trzymam kciuki, żeby poziom pierwszego sezonu i cały ten schemat, o którym tutaj opowiedziałem, fajnie wybrzmiał, bo jest do tego, jest, mamy tutaj potencjał do tego, a jak się okaże, to zobaczymy. Ja wam serdecznie polecam, bo jest to interesująca intryga, a zawsze fajnie się pobawić w takiego detektywa, nie? To, to, to jest taki element, taki haczyk tych wszystkich seriali kryminalnych czy filmów fabularnych kryminalnych, nie? Że one, one tak zapraszają nas do udziału w całej przygodzie, do udziału w tej zabawie. Więc w pewnym zakresie nawet tego rodzaju gatunek filmowy jest nawet lekko interaktywny, jeśli weźmiemy pod uwagę to, jak my podchodzimy do takiego e, dzieła, prawda? Że razem z, o, przepraszam, że razem z bohaterem uczestniczymy w tym śledztwie. Jest troszkę w tym takiej interaktywności.
Nawet nigdy się nad tym nie zastanawiałem, a teraz mi tak, tak sobie uświadomiłem. A i pamiętajcie oczywiście o konkursie z nagrodami. Link do niego znajdziecie w opisie do tego materiału. Tam e, wbijajcie używając telefonu komórkowego. Ja już to mówiłem, ale powtarzam na wszelki wypadek. I możecie sobie wziąć udział w konkursie mm, i troszkę uzupełnić fabularnie waszą wiedzę o trzecim sezonie. O, dobra, kończę, bo się nagadałem. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał i dowiedzieliście się może czegoś nowego o konstrukcji seriali kryminalnych. Życzę wam miłego tygodnia i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.